To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Opowiadamy o przeprawach do Stanów Zjednoczonych przez granicę z Meksykiem, nowej polityce administracji Donalda Trumpa i ciężkim losie migrantów.
8:10.
Nazywam się Maciej Czarnecki. Jestem dziennikarzem działu zagranicznego Gazety Wyborczej i piszę na co dzień o wydarzeniach w Stanach Zjednoczonych. Zapraszam na pierwszy odcinek minicyklu podcastów Gazety Wyborczej o tym, co dzieje się na granicy USA i Meksyku. Kolejnym będzie materiał Martyny Turskiej.
Słuchasz 8:10. Podcastu Gazety Wyborczej.
Amerykańskie władze podały niedawno, że w ostatnim roku na granicy Stanów Zjednoczonych i Meksyku zatrzymano niemal milion migrantów. To najwięcej od 2007 roku. Chociaż zaznaczmy, wciąż znacznie mniej niż w drugiej połowie lat 90. Wtedy do Ameryki migrowali przede wszystkim młodzi mężczyźni z Meksyku, marzący o rozpoczęciu nowego, lepszego życia. Obecnie dominują całe rodziny z trzech krajów Ameryki Środkowej: Gwatemali, Hondurasu i Salwadoru. Uciekają przed szalejącą przemocą, wojnami gangów, epidemią gwałtów, biedą, brakiem perspektyw, ryzykując pełną niebezpieczeństw przeprawę przez Meksyk. Nowe są też reguły panujące na granicy. Prezentując statystyki, kierujący amerykańskim Urzędem do Spraw Ceł i Ochrony Granic Mark Morgan zaznaczył, że służby skończyły z praktyką catch and release, czyli łapaniem, a następnie wypuszczaniem migrantów, by oczekiwali na rozpatrzenie wniosków o azyl na wolności. Nowa polityka nazywa się Migration Protection Protocols, choć częściej mówi się o niej potocznie Remain in Mexico. Jak wskazuje nazwa, azylanci są zawracani i oczekują na wynik postępowania w Meksyku. We wrześniu głośny był przypadek obywatelki Salwadoru w 8. miesiącu ciąży, która po przeprawie przez Rio Grande dostała skurczów porodowych. Amerykańscy pogranicznicy zawieźli ją do szpitala, gdzie dostała środki wstrzymujące skurcze i błyskawicznie odwieźli ją na drugą stronę granicy. W meksykańskich miejscowościach powstały miasteczka namiotowe. Migranci żyją tam długimi miesiącami, bo amerykańskie sądy mają opóźnienia. Na przejściach granicznych dziennie przyjmuje się tylko ograniczoną i z góry określoną liczbę wniosków. Powstały listy kolejkowe. Jednak coraz więcej osób decyduje się na przeprawę z dala od cywilizacji. W czerwcu Ameryką wstrząsnęło zdjęcie ciał 26-letniego imigranta z Salwadoru i jego małej córeczki, którzy utonęli w Rio Grande. Leżą w szuwarach twarzami w dół. Mężczyzna naciągnął na dziewczynkę swój t-shirt, zapewne po to, by jej nie zgubić. Ona wciąż oplata rączką jego szyję. Takich tragedii jest więcej. Trump i jego ludzie zbywają takie historie jako moralny szantaż, epatowanie jednostkowymi przypadkami. Sami czynią to samo, tyle że opowiadając o przestępstwach popełnionych przez imigrantów. Tak jak prezydent w orędziu o imigracji ze stycznia tego roku.
In Maryland, MS-13 gang members who arrived in the United States as unaccompanied minors were arrested and charged last year after viciously stabbing and beating a 16-year-old
W stanie Maryland członkowie gangu MS-13, którzy przybyli do Stanów Zjednoczonych jako małoletni bez opieki, zostali w zeszłym roku aresztowani i dostali zarzuty, bo brutalnie dźgali i bili 16-letnią dziewczynę.
Over the last several years, I've met with dozens of families whose loved ones were stolen by illegal immigration.
W ostatnich latach spotkałem się z dziesiątkami rodzin, których bliscy zostali zabrani przez nielegalną imigrację.
I've held hands of the weeping mothers and embraced the grief-stricken fathers.
Trzymałem za ręce łkające matki, obejmowałem pogrążonych w żałobie ojców. To takie smutne, takie straszne.
So sad, so terrible.
Trump uczynił z haseł ograniczenia imigracji jeden z głównych punktów swojego programu. Podobnie ma być w kampanii przed przyszłorocznymi wyborami.
America proudly welcomes millions of lawful immigrants who enrich our society and contribute to our nation.
Ameryka z dumą wita miliony legalnych imigrantów, którzy wzbogacają nasze społeczeństwo i naród. Ale wszyscy Amerykanie cierpią z powodu niekontrolowanej, nielegalnej imigracji.
But all Americans are hurt by uncontrolled illegal migration.
Statystyki pokazują, że nie ma związku między szacunkową liczbą imigrantów a przestępczością. Oba wskaźniki w Stanach Zjednoczonych w dekadzie między 2007 a 2016 rokiem przeanalizowała niedawno organizacja dziennikarska The Marshall Project, specjalizująca się w prawie karnym. Prawdziwy jest za to inny argument ludzi Trumpa, że większość wniosków o azyl jest odrzucana. W przypadku obywateli Gwatemali, Hondurasu i Salwadoru sądy przychylają się do dwudziestu kilku procent próśb o ochronę. Wielu spośród odrzuconych dalej przebywa w Stanach bez papierów. A przynajmniej przebywało, zanim wprowadzono politykę Remain in Mexico. Oczywiście nie znaczy to, że ci ludzie nie mieli ważkich powodów do emigracji. Niektórzy nie mogą jednak udowodnić, co im zagrażało. Wielu po prostu miało dość skrajnej biedy i marzyło o jakichkolwiek perspektywach dla siebie i swoich dzieci. Tak, nie podpadają pod kategorię uchodźcy. Ale, mówią liberałowie, czy zatrzaskiwanie im drzwi przed nosem nie jest sprzeczne z podstawowymi amerykańskimi wartościami? Tymi, które legły u podstaw powstania kraju? Chyba nic nie ilustrowało tego lepiej niż retoryczna próba przeformułowania słynnego wiersza wyrytego na piedestale Statuy Wolności.
Dajcie mi tylko swoich biednych tłumy całe, obejmę ich gościnnie mymi ramionami. Przyślijcie mi bezdomnych gromady niemałe, dla nich podnoszę lampę nad portu wodami.
Ten fragment jest od dawna interpretowany jako błogosławieństwo dla wędrowców, których wita dzierżąca pochodnie kobieta na Liberty Island. W sierpniu kierujący amerykańskim urzędem imigracyjnym Ken Cuccinelli zaproponował alternatywną wersję, pasującą do nowej polityki imigracyjnej.
Dajcie mi tylko swoich biednych tłumy całe, tych, co potrafią stać na własnych nogach i nie będą obciążeniem dla społeczeństwa.
Krytycy obecnej polityki zwracają też uwagę na niebezpieczeństwa czyhające na migrantów. Ameryka wydala ich do meksykańskich miast, by tam czekali na rozpatrzenie wniosków, a jednocześnie ostrzega swoich obywateli przed wizytami w tych miastach. Przygraniczne Matamoros czy Nuevo Laredo to miejsca targane konfliktami karteli narkotykowych. Niedawny raport organizacji Human Rights First mówi o co najmniej 340 przypadkach gwałtów, porwań, tortur lub innych ataków na azylantów zawróconych do Meksyku, którzy czekają na wynik postępowania w USA. Azylant z Kuby opowiadał pracownikom organizacji, że widział, jak grupa mężczyzn zatrzymuje taksówkę przed meksykańskim biurem imigracyjnym i porywa 4 kobiety i dziewczynkę z Wenezueli. Raport opisuje też porwanie kobiety z Hondurasu z 3-letnim dzieckiem. Pod koniec października w Matamoros zmarł potrącony przez samochód dwulatek, który wraz z rodziną koczował na granicy. Międzynarodowa Organizacja do Spraw Migracji podaje, że na amerykańsko-meksykańskiej granicy w tym roku zmarło już 20 dzieci. Żołnierze karteli poczynają sobie coraz śmielej. 3 sierpnia zajechali przed schronisko dla migrantów w Nuevo Laredo, prowadzone przez pastora Arona Mendeza. Zażądali, by wydał im grupę Kubańczyków, za których zamierzali domagać się okupów. Gdy pastor odmówił, sam został zabrany. Nigdy więcej o nim nie słyszano. Ale zagrożeniem są nie tylko kartele. Czasopismo New Yorker opisuje historię Tani z Hondurasu, która została zabrana z ośrodka deportacyjnego w USA przez meksykańskich pograniczników. Odstawiono ją do schroniska, które było już przepełnione. Tania włóczyła się po ulicach. W końcu, za ostatnie pieniądze, ona i inna kobieta z Hondurasu wynajęły przemytnika, by przeprowadził je nielegalnie przez granicę. Nie zdawały sobie sprawy, że przemytnik jest w zmowie z meksykańskimi policjantami federalnymi. Kobiety zostały zawiezione do domu na uboczu, gdzie wielokrotnie je zgwałcono. Na domiar złego, imigranci zawróceni do Meksyku w przeważającej większości przypadków nie mają dostępu do pomocy prawnej. Pod koniec sierpnia z pomocy prawnika korzystało tylko 0,5% takich osób. Przed amerykańskim Sądem Najwyższym toczy się obecnie batalia o nowy pomysł administracji Trumpa. Otóż w lipcu postanowiono, że osoby, które dostały się do USA przez inny kraj, mogą ubiegać się o azyl tylko wtedy, gdy ich wnioski zostały tam odrzucone lub wtedy, gdy uciekinierzy padli ofiarą handlu ludźmi. W praktyce oznacza to automatyczne odrzucenie lwiej części migrantów, którzy przeprawiają się do Stanów Zjednoczonych przez Meksyk. Nowe zasady ukuto w nawiązaniu do tzw. doktryny bezpiecznego kraju trzeciego, czyli założenia, że sąsiadujący kraj jest bezpiecznym miejscem, w którym można poszukiwać schronienia. Tyle, że zdaniem obrońców praw człowieka Meksyk nie jest takim krajem. Doskonale to pokazują zresztą historie zebrane przez Human Rights First. Reformę niemal natychmiast zablokował sędzia sądu niższej instancji w San Francisco. Jednak we wrześniu Sąd Najwyższy zdjął ową blokadę. Oznacza to, że przynajmniej tymczasowo, do czasu rozpatrzenia sedna sporu, administracja może wprowadzać reformę w życie. W ostatnich miesiącach liczba imigrantów zatrzymanych na granicy i tak nieco spadła. W dużej mierze dzięki temu, że Trump dogadał się z Meksykiem, by ten tamował migrację. Poza tym brutalna prawda jest taka, że migranci z Ameryki Środkowej, którzy utknęli w niebezpiecznych przygranicznych miastach, nierzadko sami decydują się na powrót do domu. Z Ciudad Juarez regularnie odjeżdżają autobusy podstawione przez meksykańskie władze. Czy nie o to chodziło administracji Trumpa? Nikt nie mówi tego głośno, ale im więcej cierpienia na granicy, tym większe szanse, że opowieści powracających zniechęcą do emigracji kolejne osoby. W ostatnich miesiącach pojawiło się jednak nowe, a w zasadzie stare zjawisko. Do USA znów przeprawia się więcej Meksykanów, których z oczywistych względów nie można odesłać do bezpiecznego kraju trzeciego. Uciekają przed krwawą wojną gangów na ulicach meksykańskich miast, gdzie w pierwszych 8 miesiącach roku zginęło ponad 23 tysiące osób. Czyli dokładnie z tych miejsc, w które Amerykanie odsyłają innych migrantów.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.